Cześć moi drodzy, dzisiaj sprawdzimy kolejną aplikację, a tym razem to będzie dziennik mierzenia ciśnienia. Także moi drodzy, aby pobrać taką aplikację, oczywiście musimy początkowo udać się na naszym telefonie do aplikacji Sklep Play. Następnie oczywiście pobieramy darmową aplikację, którą jest dziennik ciśnienia krwi. Także o, tutaj mała literówka, poprawmy się na szybko. W porządku. Szukamy, jest dziennik ciśnienia krwi w porządku, wybieramy opcję zainstaluj, no i czekamy, aż aplikacja na spokojnie nam się pobierze. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby takich materiałów nie przegapić. No ale dobra, jak widać aktualnie aplikacja nam się pobrała i tym samym oczywiście już uruchomiła na naszym telefonie. No i możemy aktualnie wybrać pomiar naszego ciśnienia na ten moment. Także moi drodzy, aktualnie widzimy też zakres ciśnienia, czyli w tym przypadku jakie ciśnienie to jest poziom normalny. Tutaj jak widzimy od 91 do 120, 61 na 80. No i widzimy, jakie poziomy też odpowiadają nadciśnieniu lub niedociśnieniu. My wybierzmy oczywiście taką, powiedzmy, w miarę basicową, aktualnie taki basicowy wynik. Oczywiście wraz z naszymi ustawieniami, jak widzimy, ten wskaźnik na górze tutaj będzie w jakiś sposób się przesuwał, no ale w porządku, dodajmy ten wynik do naszego dzienniczka, no i mamy oczywiście dodany, także w porządku. Teraz, moi drodzy, możemy udać się do historii. Widzimy, że aktualnie dzisiaj podczas pomiaru mieliśmy aktualnie 120 na 64, czyli to było normalne ciśnienie. Możemy tym samym też udać się do statystyk, no i zobaczyć, powiedzmy, jak statystyki wyglądają danego dnia, w danym tygodniu oraz w danym miesiącu. Także tutaj, moi drodzy, aktualnie w moim przypadku jest to tylko jeden wynik, no ale jeśli tych wyników będzie więcej, no to te statystyki będą potem wyglądały lepiej. Teraz, żeby statystyki wyglądały troszeczkę inaczej, to dodam sobie jeszcze jakiś inny wynik, taki już troszeczkę mniej dogodny dla naszego organizmu. Ocenę zostawimy na później, dodaliśmy wynik, w porządku. Wejdę do historii, no i widzimy, moi drodzy, że dziś, a tutaj to samo mi zaliczyło, czyli coś pokręciłem. Po prostu tak, przesuńmy te statystyki do nadciśnienia, że to już nie jest takie typowe nadciśnienie, ale tu już taki okres, taki etap wręcz wstępny. Dobra, ustaliliśmy te właściwości, no i mamy. Aktualnie, jak widać w historii, mamy też w statystykach, widzimy, jak to aktualnie wygląda na przykładzie naszego organizmu. No i moi drodzy, tutaj możemy na spokojnie aktualnie kumulować sobie te statystyki, potem możemy zobaczyć, jaka jest średnia wartość naszego organizmu w skali, powiedzmy, miesiąca, czy ewentualnie tygodnia. Jak widzimy w skali miesiąca, tygodnia, średnie tętno i tak dalej, to wszystko aktualnie mamy, saturacja, wszystko jest na górze. No i w taki oto sposób, moi drodzy, działa ta aplikacja generalnie. No wydaje mi się, że potem fajnie możecie sobie oszacować średnią właśnie saturację waszego organizmu oraz średnie tętno, żeby lepiej kontrolować swój organizm. Moi drodzy, to byłoby tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Jeśli filmu dla was, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A dziękuję wam bardzo mocno za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, cześć.